Cześć wszystkim, witam serdecznie z siedziby Step Records. Dzisiaj podpisujemy płytki, premiera już w piąteczek, także trzeba działać, jest co podpisać. Dzisiaj pogadamy trochę o płycie, jak powstała, o czym jest, jakie są dalsze plany. No, zobaczcie, tak się prezentuje mój kolejny owoc. Już pokazuję środeczek. Cyk. Wydanie plastikowe. Teraz będziemy tylko w takie rzeczy szli. W preorderze cały czas możecie zakupywać w, w pakiecie z takimi oto bledkami. Owoce grzechu, bledki kozak, filterki dobre, papier dobry, bialusi. Na pewno będzie dobrze się smażyć. No, do tego można zahaczyć o taką smyczkę. Tradycyjnie w kolorze czarno-złotym, jak to płytki. I co do tego, teraz jeszcze nie pokażemy, ale już mamy nowy komplecik ciuszków lokalnych chłopaczek, tak samo w kolorze płyty Owoce Grzechu, czarno-złoty, elegancki. No i co? Kupujcie śmiało, na pewno będzie się podobać. W ogóle Owoce Grzechu skąd się wzięło? Znam tyle tych historii w życiu, myślę, że każdy z Was też ma dużo takich historii, gdzie nasi koledzy, nasi przyjaciele, może nie przyjaciele, ale obcy koledzy kolegów gdzieś poginęli, poumierali, no i co? I dużo jest takich smutnych historii. I stwierdziłem, że Owoce Grzechu to będzie najlepszy tytuł, czyli po prostu owoce, które no nie skończyły za dobrze, nie dojrzały, no i były spisane od razu na stratę. Co, zaczęliśmy numerem Dziel i Rządź, mocno, bez żadnego intro krótkiego, tylko potężne wejście, cztery ponad minuty bez refrenu żadnego. Numer wesoły, mocny, akurat w tym momencie mojemu ziome, ziomeczkowi serdecznemu rodził się dzieciaczek, także o tym też można posłuchać w numerze. Yy, kręcimy za niedługo do tego teledysk, także też będzie na internecie mocny teledysk, także ten. Co mamy drugiego? Źli Chłopcy. Tu też jest fajna historia tego numeru, bo Źli Chłopcy, jak już pewnie większość zauważyła, jest zrobiona na bicie Flame'a, który już użył Vinci, tak samo był gdzieś użyty jeszcze wcześniej, ale już wam mówię, o co z tym chodzi, to nie jest żaden błąd, to nie jest pomyłka, to nie jest żadne, nie wiem... Yy, zabranie komuś bitu, tylko razem z Vincim uzgodniliśmy, że podoba nam się bardzo ten beat, gdzie on już pierwszy go zabukował sobie, ja tego nie wiedziałem i też go wziąłem i po prostu napisałem już numer pod niego, a potem z Vincim się dogadaliśmy, że bierzemy razem na swoje płyty i... No i Źli Chłopcy, Flame, yy, gdybym mógł cofnąć czas, też Flame. Także na pewno oba, o, oba wykorzystania bitu są zajebiste.
Co my tam mamy? Ptaki pod kluczem, teledysk już hula. No co tu dużo mówić, no. Ważne, żeby każdy był wolny, a nie uwięziony. Proste. Bristol. Tu też jest ciekawa historia tego numeru. W, w Opolu w latach komuny stał potężny hotel Bristol w samym centrum naszego miasta. Przetrwał wojnę, kurwa, a nie przetrwał komuny. I go zburzyli. I mam nadzieję, że kiedyś też zbuduję w Opolu hotel Bristol. Taka jest historia tego hotelu. Lizak i kwiaty, no to wiadomo, trochę romantyka mi się odpaliło. I co? Od pierwszej zwroty po grób tutaj jest, co? Długo ten numer. To jest jeden z pierwszych w ogóle nagranych numerów, gdzie czekaliśmy na zwrotę Olsona. No i kurwa, Olson zrobił przepiękną zwrotę, za co dziękuję serdecznie i pozdrawiam ciebie, Oliver. Jest naprawdę super, jestem bardzo dumny. Pola makowe. Pola makowe to już jest ta jakby pierwsza część storytellingu, yy, gdzie wy znacie pierwszą część jako stary kamieniarz, drugą część zobaczycie na płycie. Do, yy, można powiedzieć, że dwa, dwa numery się łączą, kolejna smutna historia pewnego chłopaka. A przede wszystkim te storytellingi to mają być metafory, które można przełożyć na inne rodziny, tak? No, co mamy dalej? Dwubiegunowość. No to tutaj chyba nie muszę dużo tłumaczyć. Chyba jestem za wrażliwy na bycie produktem. Resztę możecie usłyszeć w numerze, <laughs> który razem nakręciliśmy. Oto z tym panem Gorgiem, który jest z drugiej strony kamery, ale na pewno tego pana znacie. Także ten, co mamy dalej? Stary kamieniarz, no to wiadomo. Historia kamieniarza i jego syna. Spalone słoneczniki, to też jest ciekawa historia. Eee, nie wiem, czy kojarzycie scenę z filmu Teksańska masakra piłą mechaniczną, jak bus wjeżdża w pole, w całe pole spalonych słoneczników, gdzie te wszystkie łby tych słoneczników wiszą spalone. I tak sobie porównałem do ludzi, którzy chodzą po ulicach w tych telefonach. Ja też chodzę, wszyscy chodzimy z tymi telefonami, yy, raczej wpatrzeni w te telefony. Ile to ludzi na pasach, nawet nie patrzy, czy to nie na pasach, czy gdzie indziej. No i co? No i dlatego porównałem sobie, że tak samo nam te łby wiszą jak tych spalonych słoneczników. No, taka jest oto historia tego numeru. Co mamy dalej? A, no i oczywiście dziękuję Winciemu za wspaniałą zwrotkę. Także pozdrawiam serdecznie. Co mamy dalej? Przychodzi noc. No tu jest już mocny numer z Zarzyckim, gdzie też pozdrawiam serdecznie. Uważam, że jeden z najlepszych fitów, jakie dostałem od kurwa długiego czasu. Naprawdę jestem dumny z tego chłopaka i mam nadzieję, że jeszcze nieraz coś zrobimy z Zarzyckim. I tak samo dziękuję ekipie King Yeti za wspaniały teledysk. Każdej ekipie dziękuję za wspaniały teledysk. No. Co mamy dalej? Kwiat zawisu. O, o tym numerze chciałbym wam powiedzieć, to jest historia mojej kolejny storytelling, tylko zrobiony z refrenami, który opowiada o mojej koleżance z klasy, która niestety popełniła samobójstwo. Zostaliśmy poinformowani z, z, z klasą.
Telefonicznie o takiej przykrej sytuacji, a że tak powiem, y, uważam, że historia powinna być poruszona, dziewczyna z dobrego domu, wszystko zapewnione, że tak powiem, przyszłość przed nią, mądra, bardzo miła, bo ją znałem, nieraz mi pomagała pisać kartkówki <laughs> albo robić jakieś zadania w szkole, naprawdę wspaniała dziewczyna, no ale szok. I tak to wygląda, nie trzeba być z takiej rodziny, wiecie, jak ja, albo jakiejś jeszcze bardziej patologicznej, żeby po prostu skończyć ze sobą, nie? Także tak to wygląda. No i co? Zakończyliśmy numer lokalną dziewczyną, e, płytę lokalną dziewczyną. Też super numer. Odwzorowałem go na numerze lokalny chłopaczek. Klasycznie to, co lubię. Trzy mocne zwrotki, refreniki. No i co? Mam nadzieję, że będzie bujać do yy, kawałka Lokalna Dziewczyna wychodzi kolekcja ciuchów dla dziewczyn na lato. Mam nadzieję, że dziewczyny też wam się spodoba. Kolor tak samo jak komplecików męskich, czarno-złoty. Tak samo jak płytka. No i co? Co tu więcej? Trzeba dużo podpisywać. Dużo rzeczy będziecie mogli znaleźć na moim kanale. No i co? I na kanale Step Records. Także co? Za niedługo premiera. Zapraszam do kupowania preorderu, nawet po premierze preorder kropka p l. Cały czas. Pozdrawiam serdecznie.